Siemanko, tu Fisiel, to kolejny odcinek największych faili na Twitchu. Każdy 1000 łapek w górę pod tym filmem to jeden fail w kolejnym odcinku, więc dobijcie ich jak najwięcej. Dodatkowo zapraszam was na mojego Instagrama, na którym będziecie mieć szansę zgarnąć 100 zł PaySafeCard. Info na końcu tego filmu, teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Numer 5. Zaczynamy od faila ze streama Kaito TV. Podczas transmisji z gry H1Z1 znajomy streamera rozbawił się do takiego stopnia, że... A zresztą sprawdźcie sami.
Yeah, buddy! Q! Press Q quick, you're bleeding out! Nice. Oh shit, oh shit. <laughs> Nice try.
Numer 4. Zapewne wielu z was choć raz uprawiało hazard, chociaż jest on dozwolony dopiero od 18 roku życia. Fail, który zaraz zobaczycie, jest dla was przestrogą, aby nie emocjonować się zbytnio wygraną w tej dziedzinie.
Fuck me! Fuck me! Fuck me! I gotta hit this, I gotta hit this. Okay, stand. Yes!
Numer 3. Miejsce kolejne to fail streamera o niku Skinny. Nie wiem, co było przyczyną tego, co się wydarzyło, jednak radzę wam odłożyć jedzenie. Numer 2. Na pewno doskonale znacie gwiazdę Twitcha Tylera One. Jest on obecnie chyba jednym z najbardziej charakterystycznych streamerów i faile zdarzają mu się dosłownie co chwilę. Tak też było ostatnio, kiedy Tyler chciał zostać artystą i malował obraz. Coś mu jednak poszło nie tak.
Yeah, I'm doing that wrong. I'm fucking something up. Whatever. All right, so I'm just going to lather the liquid white all... This is not going to work. I forgot to put it in there. No, oh, it's burning my mouth! Whoa, I forgot to put the bottom in there. I put it in my mouth. Holy shit, that tastes just like glue. All right, so I'm just going to... This might take a little bit.
Numer 1. Cincin Bear to dość ładna streamerka, jednak jak to praktycznie każda z tej branży, bardziej niż na gamingu uwagę widzów skupia na swoich walorach. Nie powiem, czy to złe, czy dobre, to możecie ocenić sami. No ale przejdźmy do faila, kiedy to streamerka ta zaczęła narzekać na mały rozmiar swoich... Zobaczcie sami.
Yeah, I'm sorry. My boobies look so tiny today. I'm wearing this like really thin bra. I walk around in this bra outside. It's really awkward.
To koniec tego odcinka, więc teraz pora na info co do konkursu. Otóż zasady są banalnie proste, wchodzicie na mojego Instagrama, którego macie w opisie, followujecie mnie oraz lajkujecie i komentujecie 3 dowolne zdjęcia w jakikolwiek sposób chcecie, no byle nie jakąś kropką czy jedną literą oczywiście. Nie wiem, na przykład coś, że o, super zdjęcie Fisiel albo super zdjęcie Mateusz, kocham cię Fisiel, coś takiego, nie? No albo jak chcecie. <clears throat> Czas macie na to do godziny 23:59 10 listopada, wyniki podam w jednym z filmów na moim kanale. Tymczasem pamiętaj o łapce, jeśli film ci się spodobał, sprawdź opis po moje socjale i nie tylko, za chwilę na ekranie pojawią ci się odnośniki do innych filmów z mojego kanału, więc możesz je sprawdzić, jeśli masz wolną chwilę, a na pewno nie pożałujesz. Dziękuję za uwagę i cześć!